Wiemy, kto pożegnał się z Tańcem z Gwiazdami. W tym odcinku nastąpił przełom w relacjach Justyny Żyły i Iwony Paloić. Za nami czwarty odcinek wiosennej edycji Tańca z Gwiazdami. W programie nie zabrakło emocji, tym bardziej, że w grze pozostało zaledwie 9 par. Wszyscy czekali na popisy Justyny Żyły oraz zastanawiali się, dla kogo piątkowy występ będzie tym ostatnim. Wszystko stało się jasne. Czwarty odcinek Tańca z Gwiazdami, Paloić uścisnęła rękę Justynie Żyle. Tematem czwartego odcinka Tańca z Gwiazdami były piosenki włoskie. Najbardziej wyczekiwanym występem był ten byłej żony Skoczka, która wraz z Tomaszem Barańskim odtańczyła rumpę. Mimo że do ideału wciąż jeszcze dużo jej brakuje, dzisiaj zaprezentowała się znacznie lepiej niż w poprzednich odcinkach, co podkreślili wszyscy jurorzy. Po raz pierwszy twój taniec w końcu był do oglądania. To nie było najpiękniejsze, ale choreografia była sprytnie ułożona, powiedziała Iwona Paloić, po czym wstała zza stołu jurorskiego, podeszła do Justyny Żyły i Tomasza Barańskiego, by uścisnąć rękę byłej żonie Skoczka. Wiesz, że ocena nie będzie dobra, dodała jednak, gry wróciła na miejsce. Przełamałaś się, przełamałaś ten stres, stwierdził Andrzej Grabowski. Wszyscy byli wczoraj na wagarach, ale ty nie. Widziałam dzisiaj, że tańczyłaś twarzą. Był film, podkreśliła Ola Jordan. Oceny okazały się jednak tylko nieco wyższe niż w poprzednich odcinkach. Justyna Żyła i Tomasz Barański zgromadzili łącznie 14 punktów na 30, w tym 3 od Iwony Paloić. Czwarty odcinek Tańca z Gwiazdami, kto odpadł z programu? Po tym, jak wszystkie pary zakończyły swoje występy i nastąpiła przerwa reklamowa, przyszedł czas na wyniki. Pierwszą zagrożoną parą zostali Sebastian Stankiewicz i Andrzej Lizer i to właśnie oni pożegnali się z programem. Jesteście zaskoczeni.